Witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym filmiku nagram dla was vloga prosto z salonu fryzjerskiego. Zobaczcie, jak one pracują, naprawdę super. Po cichu mówię, żeby nikt nie usłyszał. Dlatego nagrywam bardzo po cichu. Zobaczcie, jakie super prace. Możecie je polubić na fejsie fryzjerskim. Tam będziecie mieli kontakt i będziecie mogli zobaczyć je na własne oczy. No dobra, to już na dziś tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobał wam się mój jakże przefajny odcinek w minutę z vloga fryzjerskiego, to wiecie co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa. I pozdrawiam wszystkich, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. To tyle. Pa, cześć, narka.